Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam do zaprezentowania wam walkę z AT-ST. Zapraszam. Kiedy wypuszcza te granaty, możecie po prostu podejść i pchnąć je mocą. Gdy do was strzela, możecie odbijać pociski, także jest dużo taktyk do pokonania go. Jak widzicie, najbardziej musicie się obawiać tych rakiet lecących w waszą stronę. Nie będę ukrywał, że reszta walki to tylko wyczucie i monotonne powtarzanie całego tego cyklu. Dobry unik i po temacie. Na całe szczęście są stymy i taka ciekawostka, w umiejętnościach możecie sobie poszerzyć działanie, czyli stym jednorazowo może was leczyć prawie full HP. Bardzo przydatne. I cyk granatem w japę. Bądźcie czujni, bo tu jeszcze pilot. I dobranoc.